No i nawet jest sygnowany, powiem wam. Tam było coś ładniejszego. Będzie ja pierdzielę. Mam biżuterię. No dziecko, no jakie czy co? Ja pierdzielę, to nie dziecko. Cóż mam powiedzieć? Wczoraj dwadzieścia osiem, dzisiaj dziewięć. <laughs> Ale nie będę narzekał, powiem wam, że jakaś tam deszczolandia. No taki mamy klimat i trzeba by było się do tego przyzwyczaić, nie? Słuchajcie, kolejny dzień wykopkowy. Jest chyba pierwsza krągłość. Tak mi się zdaje i tak to widać. Tutaj, zobaczcie tematy. Już pewnie zauważyliście, że coś innego. <laughs> I zaraz wam coś pokażę. Kto już zauważył, to widzi, że coś jest nie tak z moim Deusem, nie? Coś tu inaczej wygląda. No powiem wam, że po pierwsze siedzi panel na sztycy, ale powiem wam, ten panel siedzi w takiej obudowie eleganckiej, powiem wam. Bardzo fajna. Niedawno zadzwonił do mnie, yy, zadzwonił, wysłał mi wiadomość Rafał, producent właśnie takich akcesoriów do yy, i Deusa, i do Rutusa, i tam inne rzeczy. W ogóle pokażę wam tu gdzieś z boku, yy, co tam jeszcze można zobaczyć. Dam wam w opisie pod filmem link do tego sklepu, będziecie sobie tam mogli yy, pooglądać normalnie tam w domu, gdzieś na telefonie, czy gdzieś tam na komputerze. Yy, no i popatrzcie, dostałem do testowania taką obudowę akurat do panela w Deusie, także zobaczcie, tak to wygląda. Wygląda bardzo fajnie, solidnie wygląda. Tu jeszcze na dole jest zabezpieczone taką gumą, o, i on tak się zapina szczelnie. No i kto ma Deusa, to powiem wam, yy, wie jaki problem jest z tymi przyciskami, a tutaj właśnie to już normalnie chodzi, normalnie się naciska, normalnie wszystko się włącza, bo ja już w ogóle w swoim tym takim etui, co mam, to już ta folia jest przerwana od tego ciśnięcia takiego cały czas. Już się przerwała, także powiem wam, tu jest jeszcze jakaś podwójna szybka. Ja to powiem wam, nie jestem zwolennikiem, żeby ten panel był na sztycy. Tak o, ja wolę to gdzieś mieć w kieszeni i na pewno, żeby było lżej, to sobie będę to nosił w kieszeni. Chyba że będę w koszulce i nie będę miał gdzie tego schować, ale zawsze jest jakieś miejsce, tam nie ukrywajmy. Także będę to też może i na sztycy nosił, bo nie potrzebuję patrzeć na to, co tutaj się dzieje, nie? Także zapraszam was na stronę do sklepu do Rafała, żebyście sobie to tam pooglądali. Ja na razie zaczynam przygodę z tym, z tą obudową. Już widzę, że jest fajna. Tu jest jeszcze opcja taka, bo tu jest głośnik zamknięty, a głośnika nie używam, ale ponoć jest taka opcja, bo to w ogóle można odkręcić i jest taka opcja z przesuwaną klapką. To też możecie sobie tam gdzieś yy, zobaczyć. Yy, no i tyle.
Powiem wam, jeszcze tyle, oprócz tego, że ten panel będę testował, to dostałem jakąś jakby rozszerzoną wersję, bo Rafał mi nie wspominał o tym, a wysłał mi jeszcze takiego coinboxa, zobaczcie, na moje normy. <laughs> To jest na magnesy, takie cztery. Fajnie się zamyka, nie jest tak, że się to otworzy, bo to lekko trzeba siły włożyć, żeby to otworzyć. Także takiego coinboxa to moja kieszeń nigdy nie widziała. <laughs> Jest super. Hades Airsoft kropka P L Coinbox. Także na stronę hades airsoft kropka p l sobie wchodźcie, zobaczycie tam. A ja co? Lecę, zobaczy... A lecę. Zaraz zobaczymy, co tutaj siedzi, czy to jest moneta. No i tyle, powiem wam. Co tu jeszcze mogę powiedzieć? Chyba już nic nie powiem. No, może jeszcze powiem od siebie, że bardzo dziękuję za te gadżety. Na pewno będą dobrze służyły, nie? Już służą w zasadzie, nie? Idziemy patrzeć, co tam siedzi. No i dobra. Koniec ględzenia. Jest krągłość, powiem wam. I jest moniak. Oj, coś czuję, że ostatnio narzekałem na P R L. To dzisiaj właśnie będą. Jest dziesięć groszy. <laughs> Pierwsza moneta dzisiaj. dziesięć groszy. Zaraz kogoś, oj, pozdrowimy. Będę próbował skracać po tym dłuższym wstępie. Nie będę już dzisiaj tak pierdzielił. Ale krótko. sześćdziesiąty ósmy. Pozdrawiam was gorąco i do następnego dołka. Ła. Ha, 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 ha. Czyżby druga moneta? Kurde, to jest grosz. Współczesny, doczesny, współczesny. Dobra. Tam było to, co mi spadło, czyli to. Szlifuję, ale nie na wizji. Taka wydmuszka, powiem wam. Nie wiem, co to jest. Czekajcie, tylko schowam szczoteczkę od Piotra Wykopki, Roki Wykopki z Noktą, pozdrawiam. Nie wiem, co to jest, powiem wam szczerze. Wygląda jak korona, tako. Taka nabijeczka jakby mała. Powiem wam, że dzisiaj będzie chyba najgorszy dzień tutaj. Chyba że trafię jakieś miejsce, nie wiem. Bo na razie to powiem wam, nie zanosi się na to, bo zobaczcie. Dżungla się zrobiła już, zielona. Nie ma gdzie chodzić, także powoli stąd wycofuję się gdzieś, szukać innych terenów. Może jakieś pole gdzieś jeszcze, nie wiem. Musiałbym teren objeździć w koło. Może to nie bagnet, ale zobaczcie. Bardzo cie-, ciekawa rzecz wpada mi teraz.
No i nawet jest sygnowany, powiem wam. A co to jest? To jest nożyk do kopert raczej. Yy, stal coś tam sygnowany. No raczej nie zabawkowy, bo to nóż jednak i ostra rzecz, także nawet kiedyś chyba nie daliby dziecku takiego nożyka. Znalazłem tam po drodze jakiś kawałek scyzoryka. No i dobra, lecimy do następnego dołka. Ja pierdzielę, jaki fart. <laughs> Powiem wam, że mam, mam biżuterię, jest to pierścionek, ale powiem wam, że zobaczcie, ja tu kopię, gdzie stoję, pełno dziur, bo tu jest rozsypany zegarek. Taki większy jakiś może budzik, bo trybiki. Wyciągam te trybiki, kawałki, mówię, dobra, idę stąd, ale mówię, może jaka moneta będzie i zobaczcie, jest pierścionek. Między tymi trybikami taki mały. Patrzcie. Taka mała biżuteryjka. I ja pierdzielę, jakieś dziecko miało, czy co? No dziecko, no jakie czy co? Ja pierdzielę, to nie dziecko. <laughs> No czy dziecko, ale zobaczcie, co tu jest. Wiatrak na tym jest. <laughs> Kurde. Ale dzieci miały te zabawki. Niech cię drzwi ścisną, patrzcie. Ale ciekawostka. Ja pierdzielę. <laughs> Zobaczcie na to. No wiatrak jest, taki mały pierścionek. Ja myślałem, że to serduszko na początku. Ale mi to serduszko. <laughs> Kurde. No dobra, no co. Fan dnia jak na razie. I do następnego dołka. Jeszcze tutaj poszperam, bo ten zegarek naprawdę pełno części trybików.
O! No to teraz wiem, że się tutaj dłużej pokręcę, bo jest moneta. O, wiadomo co. Dycha. To musiało być naprawdę jakieś śmieciowe te monety. Same dychy, zobaczcie. Chyba więcej dych jak fenoli, takich tych małych. No dobra, mamy drugą monetę i tu robimy to miejsce teraz. Kolejna rzecz. Jeszcze tu sygnał jest. Zresztą tu wszystko sygnał daje. O. Dobra, jest łódeczka, patrzcie. Mauzerowska. Nawet fajnie zachowana z tej strony widać, że to była łódeczka na sto procent. Tylko dziabłem, bo tu korzenie, no. Niestety. Powiem wam, że na dwudziestu pięciu kilohercach tu się gryzie normalnie. Wykrywacz. A tu mam piękny sygnał, jest krągłość, zobaczcie. To jest fenol. Ale ładnie zachowany. Proszę was, moi drodzy widzowie, zobaczcie, jak on zachowany w tym błocie tutaj. Pięknie, teraz go widzę pięknie, zobaczymy, jak na zdjęciu wygląda. No i co, jedna moneta będzie norma i do następnego dołka. Powiem wam, że marudziłem, a tu już jest fajny dzień, tu już jest fajny dzień dzisiaj. Tylko jednej tej monety brakuje, teraz jest coś innego. Jest to tutaj, myślę, co za śmieciuch. Zobaczcie, a ja to wyciągam. Patrzcie, jaki ładny był koń. Bo niestety, ale głowy i nóg to tak nie ma, ale zobaczcie, jaki on fajnie zachowany. Tu go drasłem. W sensie zachowany, że tutaj widać to wszystko. Zaraz zobaczymy, co tu reszta będzie. Czy tu reszta będzie w ziemi. Tak się patrzę z bliska. Podejdę wam, pokażę. Zobaczcie, jak te liany. One normalnie, zobaczcie, się w drzewo wpijają aż. Pozostawiły te ślady normalnie na drzewie. Tam są jakieś gniazda. O, tu jest gniazdo, tam jest gniazdo. Jaki numer. Dobra.
Wiecie, co zauważyłem? Że nie ma kleszczy. Bo się oglądam oczywiście, cały czas chodzę po takich trawach, no przecież ich tu pełno powinno być. Nie wiem, czy jakaś taka wymiana teraz jest, bo wcześniej było ich bardzo dużo. A tu chyba widzę okrągły obiekt w stylu mam dychę. Ładnie biło. Zaraz wam pokażę, w którym miejscu. Patrzcie tu. Czyli to nie będzie moneta. Nie. <laughs> Ale co to jest? Co to jest? Jakiś taki ten. Ale zmyłka. No taki okrąg zobaczyłem. A to jest od szafki, tylko taki ten dings. No dobra. Dobra, popatrzcie na to. A tak ładnie biło. Jeszcze raz sobie sprawdziłem. Z czym wam się to kojarzy? Mnie się to z niczym nie kojarzy. Taka blaszka. Znaczy kojarzy mi się z takim czymś, co krawcowa moja stara świętej pamięci ciotka, która jeszcze na tarze prała kiedyś, pamiętam, na tej pralce takiej starodawnej, że miała takie gadżety w tym swoim tam maszynie, ale to chyba nie tak wyglądało. Dobra, nieważne, nie wiem co to jest i lecę do następnego dołka. I jest norma. A właściwie powiem wam, że norma to była już, bo zapomniałem, że, że tom współczesny grosz był, a tu patrzcie, mamy moniaka. Co jest? Pewnie fenol będzie. Ale jakiś za duży na fenola. Czekajcie chwilę. No pewnie, że to nie będzie fenol, bo to jest współczesne dwadzieścia groszy chyba. <laughs> Ja pierdzielę. No dawno w ogóle współczesnej monety nie znalazłem żadnej. A tu mamy, czekajcie, ale mi tu dzwoniło tak jakby podwójnie. Ciekawe, czy jeszcze będzie coś. No, prawdopodobnie będzie jeszcze jedna. No dobra. Ta blaszka była, nie moneta. Dobra. I to jest nauczka, żeby kończyć film pod samochodem. Powiem wam, zrobiłem podsumowanie, tam już nagadałem się, w ogóle bateria mi padła, drugą wymieniłem. <laughs> Zaraz to zobaczycie, ale zobaczcie, ja idę jeszcze, dosłownie mam pięćdziesiąt metrów na drodze. Tu sygnał jest, zobaczcie. I co? Patrzcie, jakiś medalik będzie. Ja pierdzielę. Patrzcie, co się odwaliło <laughs> na sam koniec. Nie będę już robił drugiego podsumowania, powiem wam. Co tutaj jest? Zaraz wam powiem szybko. Czekajcie.
Ja pierdzielę, wiem co, ja już wiem co to jest. Takie coś znalazłem. Powiem wam, na początku chyba roku. Na polu plombowym, kto pamięta, kto nie pamięta. I to był taki tak zwany talizman podróżnych chyba. I tam właśnie jest statek z jednej strony, z drugiej strony jest ten patron właśnie podróżnych, tylko zapomniałem na, na tą, na śmierć zapomniałem, kto to był. Jak on się nazywał. Tam pewnie już podpisane będziecie mieli przy zdjęciu. Także powiem wam, że na koniec, na sam koniec tutaj widzę moje auto. Ja trafiłem najlepszy fan dzisiejszego wypadu. Także warto chodzić, powiem wam, do końca, a nawet dłużej, bo ja już skończyłem ten film. I powiem wam, nie zmienię tego podsumowania. Teraz właśnie przejdziemy do tej ostatniej rzeczy, która tam się, się znalazła i zakończę ten film i tyle. Powiem wam, że <laughs> tak się cieszę, ja pierdzielę. Piękna rzecz. Uuu. Trzeba baterię wymienić. Powiem wam, że się tyle nagadałem. A kamera widocznie na tej baterii już tak nie trzyma dobrze też. <laughs> I się obraz zatrzymał. Gadam, gadam, gadam. Patrzę z tyłu, a to się zatrzymany jakiś tam nie wiem w którym momencie. <laughs> Także słuchajcie, od nowa. Od nowa to już chciałem wam powiedzieć tylko tyle, że to no, że takie coś znalazłem i, i mówię, tym moment, w tym momencie zakończę film. Mamy tu taki szyldzik, jakieś tam szafki, drzwi, nie wiadomo od czego. Jest szyldzik, powiem wam, dzisiaj było to, co było. Ale narzekać nie mogę, bo była norma taka trochę już lichawa, jak na to miejsce. Yy... No był ten pierścionek fantem dnia, wiadomo. Ciekawa rzecz taka, powiem wam, dziwna. No i te wszystkie rzeczy dookoła pewnie zrobiły jakiś tam ten film, który teraz właśnie oglądacie. A jeszcze wam pokażę na koniec coś. O. O. <laughs> Jest norma. Faktycznie tylko cztery monety są, powiem wam. Kurde, zdawało mi się, że pięć było, no ale dobra. Jest ten pierścionek, jest to coś, nie wiem co. Także tak skromnie można powiedzieć, ale powiem wam, że, że i tak fajnie było, bo jeszcze nie, tego nożyka tutaj nie mam. No ale zdawało mi się, że więcej tych monet mam. Fenol był, to było, to może tylko tyle było faktycznie. Także no moneciarka duża, a na razie nie da rady jej zapełnić dobrze. <laughs> Także słuchajcie, ja jeszcze raz dziękuję Rafałowi za tą moneciarkę i za tą obudowę do Deusa, aczkolwiek już w kieszeni ją noszę, bo no mówię wam, to jest jednak jakiś tam... Ja nie noszę w ogóle panelu, wszyscy wiecie, na sztycy, także raczej będę to w kieszeni nosił, nie? Ale i tak jest to dobre, powiem wam, bo naprawdę fajnie. O, zobaczcie. Pyk, Deus jeszcze działa, bo go nie wyłączyłem. Pyk.
I pyk, a nie jakieś przyciskanie po pięć razy. Każdy, kto ma panel od Deusa, to wie, jak to jest, nie? Jak to się odbywa. Także tyle, no już nie przedłużam, bo i tak mocno przedłużony ten film. Pozdrawiam Was gorąco z tej zieleni pięknej i zapraszam do następnego filmu. Także trzymajcie się, na razie.